Mój telefon to stabilizację poprawił. Fuck, spadł mi. I się obróciła kamera od razu. Nieźle.
Nagryw?
Przegryw.
Nagryw.
Stoisz na pustyni. Anita?
Jezu, zostawiłam chyba telefon.
Jezus. Halo!
Za halo w mordę walu.
Gotowi wszyscy? Tak.
Wierzę.
No. Anita, wyciągasz kości czy coś?
No, chcę sobie wyciągnąć.
Ta specjalna jedna kość, która same jedyneczki wyrzuca.
Dobrze. Mogę?
Przepraszam jeszcze chwilę.
Mhm.
Zanim zaczniemy.
Dobra, już.
Olek chciał, kurde, odgrywać z nami sceny siedzenia na łóżku przed snem. No.
Mogę?
Mnie chcesz zapiąć? Później.
Mam piwo z sosem, z sokiem kokosowym.
Z sosem kokosowym.
Mogę?
No, nie bdziadzia bdziaj mnie tu.
A, dobrze, bawcie się dobrze.
No już, no.
No tak.
Antoine.
Jezus, musiałeś to zrobić?
Ja naprawdę nie chcę widzieć świata w płomieniach.
Ja nie chcę widzieć świata.
A już śmierć. Nas wszystkich, kuźwa.
Nie chcę widzieć.
Nie chcę widzieć.
Czekaj. Nie klas.
Ja tylko klasnąłem, żeby było wiadomo.
Klask jest.
Klask jest.
Kabel, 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 kabel. Czekaj, przełożę.
Weź się usiądź, będzie łatwiej, bo tak to bym musiała robić jakieś nie wiadomo jakie wygibasy.
Dobra.
I chodzi mi coś po jelicie.
Kabel.
Rytuał krwi dobiegł końca. Choć żałuję, że jego częścią... Kamil, widać cię w kamerze.
Nie wiem, bo Mateusz tak w pewnym momencie zaczął szybko podać te informacje, a tak jeszcze kurwa jakieś ten, nie, w ogóle kompletnie nie zdążyłem.
Coś mi się przypomina powoli. Bo się obudziłam koło 5:00, 6:00. Tak wnioskuję, że coś takiego było i nie mogłam już spać dalej.
Tak?
No.
To bardzo pouczające przeżycia były.
O, proszę.
Tutaj właśnie przeprowadzaliśmy wywiad z Anitą z kanału Gospody. Teraz zapytamy o to, jak się spało Kamilowi. Kamilu, mógłbyś coś dodać od siebie?
Ściana była zimna.
Ale coś więcej? Kolor ściany na przykład.
<laughs> Było ciemno no, akurat w nocy.
Zimny kolor był.
A materiał, z jakiego była wykonana? Coś.
To był ten, elewacja.
To był elewacja.
Tak, elewacja.
Aha, czyli jeszcze w ogóle bez ocieplania i tak dalej zrobione, tak?
No dlatego była zimna, prawda? Chyba tak to działa.
No tak. Nie, no rozumiem. To wiele zmienia. Teraz będziemy jechać i spotkamy się jeszcze z jednym członkiem gospody, z Wojciechem. Wojciech dojeżdżał z Warszawy i jechał właśnie polskimi kolejami państwowymi.
Klasą pierwszą.
Klasą...
Ale nie będziemy go pytać, jak mu się spało, bo nas to nie obchodzi.
Nie, nas nie obchodzi w ogóle, jak Wojtek egzystuje na tym świecie. To jest taki warszawski menel. A nie jest ci zimno w tej halce?
Moje zaklęcie.
A ja muszę powiedzieć, że szczerze mówiąc, w koszuli jest spoko.
Dobra, ale teraz ogar, bo był chaos troszkę.
No był.
No bo Wojtek zaczyna wymyślać drugą fabułę. Ja mam pozapisywane rzeczy, które nie istnieją.
Pieszczota lodowatych dłoni piekieł. Naprawdę.
Anita, nie instaluj tego.
Pieszoty lodowatej.
Ty też nie.
Jest też klątwa marynarza i słonowodny pocałunek.
Nazwy opcjonalne, ale w indeksie nie ma tego jako skarcenie.
Tak.
A ty użyłaś tego ostatnio przecież.
Sensu. No tak, Jezu.
No.
Dobra, mam to.
I...
Dobrze. Nalałem mu trochę tego.
A. Tego? No dobra, w porządku.
Słuchajcie,
Przepraszam, nie, sorry. <clears throat> Bo znowu...
Reflux.
Co?
słuchajcie.
Dobra.
On cieczkę ma?
Joel! Przestań! Duat, tak.
Duat.
Jakby to wam powiedzieć po chłopskiemu, piekło.
No. Kiełbasa. Po chłopskiemu.
Nie kiepko. Piekło.
Ej, mi wsadź mi tą kiełbasę, bo jeszcze mi gryz został, a nie uciągnę z tym dzbanem.
W co mam ci ją wsadzić?
Do buzi!
Gdzie się kierujecie?
Do jego przybytku.
Elezenta.
Na mój cmentarz.
Jego cmentarz. Przybytku właśnie.
Ty prowadzisz, rozumiem, tak?
Tak, rozumiem. <laughs> Znaczy, no tak prowadzę. No.
No to wiesz, co to znaczy.
Tak, rozumiem.
Ujęcie filmowe teraz, taki wyjazd. Wojtek siedzi.
Wyjazd to ja ci mogę zrobić.
Wyjazd, Olek.
Ale przecież oni jeszcze nic nie robią.
Stary skład w samochodzie plus garnek z bękartem.
Przepraszam, są radia w samochodzie?
Stary wstał.
Tak, nie.
Nie ma? <clears throat> To śpiewam sobie pod nosem sobie coś śpiewam takiego.
Powiedz to jeszcze raz. Poczekaj, powiedz to jeszcze raz, bo ja powiedziałam stary wstał, jak ty to mówiłeś.
Europa.
Ropa to nie u nas.
Europa!
A.
Już ci całkiem uszy tłuszczem zaszły.
To <laughs> i się śmieję tak, że brzuch mi ociera o kierownicę, nie?
O ciebie się... Nic grzecha.
Amy, to co może dzisiaj kolacja?
Słucham.
Zjemy sobie skorpiona? Akurat skorupka mu zejdzie, gdy zdejmę to szkło z niego.
No to jest poważna propozycja, Amy. Zastanów się dobrze.
Jedziecie. O, zaczyna się.
O.
Więc tak hamuję i tak... Prrr, nie? Zatrzymał się w końcu.
Zatrzymałeś te konie wszystkie swoje?
On do mnie mówi, że wisiałem za to.
Joel, mogę zostawić ten dzbanek tutaj, nie?
Usłyszałeś czask drzwi.
Mogę.
Single player.
Wysiadam, zostawiam na wycie.
Tak jest, szefie?
Matt, ty mówiłeś coś o nasieniu.
That's a long one.
Co za Belzebub, ja nie mogę.
Wiecie co? Dupa mi trochę marznie.
Dobrze, że marznie, a nie boli.
I się obracam do niego tyłem, żeby widział całe moje piękne, nagie ciało.
Mati, będzie troszkę chłodna woda, bo u mnie przeważnie nie marudzą.
I tak już jest mi zimno.
No i to karczerem leję mu.
<laughs> Ja też nie będę. O nie, o nie. A!
Okrutnie.
Ja nie aż tak zimna. Rozszarpywały jakieś tam biedne, chyba sęp to był, czy jakieś inne ptaszysko wielkie, gondor, nie wiem co tam jest. I
Emi, czy coś cię bawi?
na pewno nie, to na pewno to nie był kangur.
A ty masz zasiać ziarno w martwej kobiecie.
No ja nie wiem, no ja zawsze lubiłam miotłę i moich przyjaciół ze stowarzyszenia dozowników. <laughs> Jestem jeszcze trochę w szoku.
Zawodników.
Przytul mnie.
Chyba spod
Nie, ja go przytulę.
Dobra, to ktokolwiek przytul mnie, ty jesteś taki ciepły.
Idę przytulać go.
Znaczy w sensie <laughs> dużo tłuszczu masz.
Tak odwiedzaliśmy cię, bo się śliniłeś jak ten, nie wiem, ślimok. Czy jakie zwierzę się ślini?
Śliniak, ten pies.
Śliniak.
Nie wiem, a strasznie mi się podobało. Psy jakieś rozszarpały kondora. Ja tak patrzę w te notatki. Dwa szakale rozerwały sokoła.
<laughs> No wiesz, mogę nie wiedzieć, jak wiesz, no.
Kondora. No jasne, no ja wiem.
<laughs> Rozszarpały kondora.
Jeszcze powiedziałeś Gondor. Ta kraina z Władcy Pierścieni.
To dlatego nie przyszli na pomoc. Gdzie był Gondor, jak potrzebowaliśmy pomocy, <laughs> był rozszarpywany przez psy.
Auda shitty. That's what she said.
Kopa pulpetów.
Zadzwonię do tej pani
Suzy?
Blanisz Dolne Down, jak ona się nazywała? Ta, co nam tą książkę.
Madame Blanche.
Dobra, Vito.
Dzwonię do niej. Pod numer 555
Mhm.
7, 1.
3.
Zawsze nią sprzątałem, dokładnie.
Ona chyba została w potworze, przynajmniej tak ją ostatnio widział.
Ojejciu, biedna babulka. A to sobie kupię nową.
Po nową babulkę?
Nie, nową miotłę. I też będzie od babci.
Amy,
Słuchajcie,
bo ja się chciałem zapytać.
poczekaj.
Tak?
To, co mówił Matt, no
Pokaż ręce.
Tutaj.
Paznokcie.
Anita, zmutujesz, a ja to sobie nagram? Świetnie, dziękuję.
Anita, ty Belzebubie.
Belzebubu.
Polski.
O, demon.
Anita to polski demon.
Tam jest.
Dobra.
No reinkarnacja!
No nie wiem tego.
Rozumiesz?
Ja się będę...
Polak nie może tego zrozumieć, nie może tego pojąć.
Ty mogłeś być na przykład knurem w poprzednim wcieleniu. Dlatego jesteś taki gruby. Vincent Mangot.
Vincent Magot.
Maggot.
No Vincent, to...
No Vincent Maggot to tak.
No to może zaprosimy go do nas dzisiaj.
Nie będę z nim dzisiaj gadał, bo ty mnie kiedyś po prostu mi nie wydał reszty.
A ty pochowałeś kogoś z rodziny?
Nie, nie, nie.
Przepraszam! Moje policzki!
Kupiłem sobie obraz tygrysa, bo jest malarzem. Ale nie wiem, chyba na jedno ucho nie dosłyszy ten Maggot, mój kuzyn Vincent. No i nie wydał mi reszty, jak prosiłem, to się wkurzyłem, trzasnąłem drzwiami i powiedziałem nie.
Na PS2. No. Trzy części Unity.
Czekamy na niego. No, on tam siedzi dalej. Siedzi dalej i wyjść nie może, no. Zaraz zobaczymy, nie? Ciekawe, co robił tam w ubikacji. Zapytamy go. Tylko wyjdzie. Ładne mają ściany, takie niebieskie. Spoko. Wyglądają. Jak wchodzi się do ubikacji, to jest się jak na takiej bryzie. Dokładnie tak, powiadam wam. No ale czekamy na niego dalej. No, tam już słyszę, jak pasek od spodni zapina. On ma herb Polski na pasku. Czajcie? To jest prawdziwy Polak. Prawdziwy patriota. Wychodzi, uwaga. Wjeżdżamy jak w ofisie z kamerą. Siema. Srałeś?
Jamajkę akurat sobie kupiłem jakąś okrojoną.
Dobra.
Zamiast ojciec upolować tego tygrysa, to ten tygrys upolował jego ojca.
I ten Juri to widział?
Juri to widział i uciekł. Jak ten rozkoszował się ciałem jego ojca. A wyglądał jego ojciec jak ja, wiesz, takiej był postury, nie?
To Juri miał dużo czasu na ucieczkę.
Po bardzo owocnych <laughs> rozmowach o delektowaniu się tygrysem.
Czy tygrys dyrektor?
Przepraszam, już nie jestem w stanie. Ja powinienem sobie rzucić na poczytalność.
Takiego kieliszka, takiego dosyć
Aż
głębokiego.
Rósł z każdym przeciągnięciem.
Co ona robi?
No, jestem w koszuli nocnej i się położyłam.
Aha.
Zatem idziecie spać.
No bo ej.
Tak.
Idziemy spać.
Dobrze, że opisaliście jak.
Nie, ja mu tam jeszcze szepczę, wiesz, Joel, może niepotrzebnie wydawałeś tę kołyskę. I to może się scena uciąć.
Wow, wow.
Ja wtedy <laughs> zacząłem kaszleć.
Jaka cisza.
Taki cały, cały antykwariat.
I moje chrapanie.
Dobrze, dziękuję. Tak tylko zajrzał.
Antoine to taki ziomeczek, nie? Taki młody, nie? On tak cool wszystko łapie i tak...
Które już trochę pokryły się kurzem, z tego względu, że Wita ta.
Schabową koronę. Ty wiesz, że tylko co piątek ją mamy?
Tak. No, skąd miałem to wiedzieć?
Ale dzisiaj niedziela.
Jeżeli chcecie wiedzieć, na jaką odległość ustawić mikrofon od ust, zawsze jest to odległość Jamajki. <laughs>
I tak, zrób...
A ty się nie piekli i tak.
Cio. A ty też mu teraz już rozkazujesz, tak?
No co, Antoine nie jest nasz?
O.
Antoine jest moim...
Słucham.
Nie, przepraszam, Antoine, to źle zabrzmiało.
Jadę po brodzie.
Mhm.
Której?
Której?
Raz, dwa, trzy, cztery, pierwszej.
Biorę w to laską, nie? Czy się obije tym.
Rzeczywiście twarda ryba.
Czym ty to bijesz?
Kurwa.
Weź tego kota tam do kuwety zaprowadź.
No on zna drogę.
Może se trafi resztę, może go będziesz wyciskał.
Ja do Antoine'a skinąłem, żeby tamte trutki poustawiał na tych antykach, nie? Chcesz prowadzić dzisiaj? Ty prowadzisz dzisiaj?
Futro kota wszędzie.
Mikołaj to z Lapolandii, to chyba gdzieś w Szwecji jest.
Jakiej Lapolandia?
Lapolandii.
No to jak czytasz po...
Lapolandia? Coś ty z Vito siedział, kurde, całe wieczory?
To jest Polska po włosku. Lapolandia. Macie własnego Mikołaja?
Ale...
Dobra, chyba się pomyliłem.
Laponia, kurwa!
Lapolandia.
Lapolandia!
To jest Polska.
Rapolandia!
To jest Polska. Po włosku.
O faktycznie, dobra.
Lapolandia. O, tak.
Niech to będzie. Laponia, Laponia, no dobrze, no, albo ta...
O.
Ja nie chcę mieć znowu problemów z dziećmi.
Ani z żabami, ani z żadnym innym.
A ty masz dzieci?
No nie. No i widzisz, jak mało mam problemów.
Samuelu! Nie wiem, dlaczego zmieniłem głos nagle. Samuelu, Samuelu!
Goofy?
<laughs>
Kiedy pytałem, jakim jestem, przeładowuję shotguna i wchodzę.
Jezus Maria.
A ty nie miałeś przypadkiem dwururki?
No.
Strzelbę. No to...
Czyli tam się nie ładuje.
<laughs> On wie będzie, on będzie wiedział, co robić.
On wie będzie.
On wie będzie. A to nie...
Ale gdzie ty masz tego pryszcza?
Na dupie.
Od siedzenia przed komputerem dużo nie siedźcie.
Pokaż.
Nie siedźcie tyle przed komputerem.
Nie wolno siedzieć tak.
Zakisił zad, to wyskoczył.
Nie grajcie w gry.
Zad wyskoczył.
Ani tym bardziej w RPG.
Olek siedzi w domu przed komputerem w lateksowych spodniach.
<laughs>
Nie to musiało się spocić.
Nie, tutaj.
Czytałem, że przy takich spodniach to jest tylko kilka procent szansy na to, że ci się trafi taki pryszcz, więc to jest rare.
Co za oblek.
Nie będzie tego na BTS.
Jakiś taki indyjski symbol.
To jest złamane słońce.
Złamane słońce. To nie jest księżyc, to dobrze.
Rozumiesz? Jeżeli złamiesz słońce, nie ma światła, nie ma nic. Jest ciemność, jest ponuro, jest źle.
Przepraszam.
Czy ty zaczynasz jakąś książkę pisać, że takie, nie wiem, wywody robisz poetyczne?
Jak złamiesz słońce.
Okej.
Trochę
Bo
chora sytuacja.
Czy mamy płód w garnku? Wito...
Przepraszam, co?
zostawił nasienie, a ona uciekła.
Dobra, Mat. Ale czy ty...
Dopiero co gasiłem kadzidła. Lubię się uspokoić przed pracą.
No, dobrze. No mnie wkurzyłeś. Gdybyś ty...
Amy, masz moją korbę. Kręć ten silnik i jedziemy.
Tego typu okultystyczne rzeczy są pociągające, ale no bez przesady, moi drodzy.
Tego typu łobaben.
Na pazury.
Ale teraz umiem strzelać piorunami z ręki.
No tak.
Czym?
No przecież mówiliśmy ci o tym.
To dlatego mnie kopało coś w nocy?
Kopałam cię, bo się rozpychałeś.
I delikatnie chcę ręką na ramieniu położyć tej postaci i...
Kładziesz rękę i w tym momencie: Chryste, Panie! Kowalski? Chryste, nawet tutaj! Widzisz? Pan Wróbel. Stoi naprzeciwko ciebie Wróbel z miną przerażenia i wkurzenia jednocześnie. Czy ty naprawdę musisz nachodzić mnie w takim miejscu?
To z zagrobu słyszy się. Au!
Czy musimy robić to na cmentarzu?
Au!
A co?
Kinki.
Bardzo dziwne, że po raz kolejny cię widzę, wróbel, tutaj.
Już daj mu spokój. I tak łapię go
Za ten serdelek.
Au, au, au!
No, kieruje się do stróżówki.
Okej. Co się stało?
On się kieruje do stróżówki.
Ja szybko ściągam mu buta i skarpetę i kładę mu tak tutaj na ustach tą skarpetę.
Ja chcę mu ściągnąć.
Żeby dalej mdlał.
Żeby co?
Wow!
Jest pusto.
Czy ja tam dochodzę?
<laughs> Czy ta kobieta jest w ciąży?
A czy ten mężczyzna ma wąsy? Jest gruby?
To jest popierdolone. Ona rodzi, a oni jej kibicują.
Czy to dziecko mata?
7.
7 razem, tak?
Tak.
Najbardziej mi się podobały kondory, które były rozrywane przez ptaki.
Kondory!
Gondory, sorry.
Kondor. Kamerę zatrzymasz?
No.